Dzień po otwarciu centra przesiadkowego na Zawodziu, miasto Katowice oddało do użytkowania kolejny, już ostatni z czterech budowanych węzłów, czyli Brynów Centrum Przesiadkowe. Podobnie jak Zawodzie, Brynów jest węzłem typu zewnętrznego z funkcją Park and Ride, zlokalizowanym na głównej, południowej drodze wylotowej z miasta, czyli ulicy Kościuszki, która kawałek dalej przechodzi w drogę krajową nr 81, to jest popularną Wiślankę. Lokalizacja węzła w tym miejscu uwarunkowana była przede wszystkim znajdującą się tutaj wcześniej pętlą tramwajową Katowice-Brynów. Jednakże miejsce to jest bardziej perspektywiczne niżeli lokalizacja węzła Zawodzie, gdyż w okolicy centrum przesiadkowego Brynów znajduje się kilka rozwidleń dróg umożliwiających zarówno dojazd od strony Giszowca, Ligoty, Mikołowa czy też południowych dzielnic Katowic. Dlatego też właśnie na Brynowie powstał największy parking Park and Ride spośród wszystkich w Katowicach. Miejsce do zaparkowania znajdą tutaj kierowcy wraz z pasażerami 542 samochodów, w tym 492 na wielkim, trzykondygnacyjnym parkingu z systemem informacji o zajętości miejsc. Pozostałe 50 miejsc parkingowych znajduje się na parkingu naziemnym bliżej węzła, w miejscu dawnego przystanku autobusowego Brynów Pętla. Na czas pandemii będzie można parkować na ich terenie bez konieczności posiadania biletu. Gdy obostrzenia zostaną zniesione, parkowanie pozostanie bezpłatne na podstawie dowolnego biletu zakodowanego na karcie ŚKUP. Oprócz parkingu dla samochodów, praktycznie na peronach tramwajowych powstał parking typu Bike and Ride, umożliwiający zostawienie w bezpiecznym, zadaszonym i monitorowanym miejscu roweru i udanie się w dalszą podróż tramwajem lub autobusem do centrum miasta. Wiosną na terenie węzła pojawi się również stacja rowerów miejskich. Z Brynowa do katowickiego Śródmieścia można dojechać zarówno tramwajami, jak i autobusami. Jednakże obie trasy biegną całkowicie innymi ciągami komunikacyjnymi, umożliwiającymi podróż równoległymi do siebie drogami, aczkolwiek docierającymi w inne rejony Śródmieścia.
Jeśli wybierzemy podróż tramwajem, to dotrzemy nim na przykład do katowickiego rynku w czasie 15 minut. Po drodze mamy możliwość wysiąść m.in. na wszystkich przystankach wzdłuż ulicy Kościuszki aż do Placu Miarki. Tramwajami dojedziemy również dalej niż rynek. Szóstka jedzie przez Chorzów do Bytomia, czternastka przez Zawodzie i Szopienice do Mysłowic, szesnastka na Koszutkę i Wełnowiec, a 36 podobnie jak czternastka do Szopienic przez Zawodzie. Łączna częstotliwość wszystkich linii na tym ciągu komunikacyjnym wynosi w dni robocze średnio co 3 lub 4 minuty, co daje przez większą część dnia kursowanie 16 tramwajów w ciągu godziny. Natomiast w weekendy częstotliwość, co zrozumiałe, jest mniejsza, ale również wysoka, bo tramwaj odjeżdża z węzła Brynów średnio co 6 minut, czyli 10 tramwajów w ciągu godziny, co umożliwia uzupełniająca takt linia 46 do Słonecznej Pętli, kursująca przez cały dzień tylko w weekendy. Na prawie całej długości trasy aż do Placu Miarki tramwaj porusza się po torowisku całkowicie wydzielonym z jezdni. Dzięki temu nie dotyczą go korki, jakim ulegają m.in. autobusy kursujące równoległą ulicą Brynowską. Jak już wspominałem, do centrum Katowic dotrzemy również autobusami. Obecnie przez węzeł Brynów przejeżdżają zarówno autobusy z południowych dzielnic Katowic, kursujące bezpośrednio do Śródmieścia, ale również te pozamiejskie, przybywające od strony Mikołowa. Większość autobusów przejeżdża przez węzeł przelotowo, umożliwiając dotarcie bezpośrednie do centrum Katowic. Te autobusy, które kursują głównym ciągiem, zaliczają po drodze jeszcze część Brynowa oraz okolice ulicy Mikołowskiej w Śródmieściu, dlatego też linie autobusowe nie dublują trasy tramwajowej. Czas dotarcia z węzła Brynów do katowickiego dworca lub Placu Wolności wynosi 17 minut. Łączna ilość kursów w godzinach szczytu jadących tą trasą to 20 autobusów na godzinę, co daje średnio autobus co 3 minuty. Przyznacie, że razem z tramwajami to naprawdę bogata oferta. Nie wszystkie jednak autobusy kursują bezpośrednio do Śródmieścia. Na węźle kończą bieg linie 13, 653, 688 oraz 937. Pierwsze z nich, czyli 13 i 688, skrócone zostały do Brynowa już 10 lat temu, podczas rozpoczęcia budowy nowego dworca i Galerii Katowickiej na Placu Szewczyka. W niedalekiej przyszłości trafią tutaj również nowe linie obsługujące do tej pory Ligotę i Panewniki, rozpoczynające bieg dotychczas na węźle Ligota Dworzec PKP, czyli 912 oraz 913, na które to linie obecnie toczy się postępowanie przetargowe. Nowy kontrakt zakłada zmianę trasy obu autobusów i przedłużenie jej z Ligoty do Brynowa.
W drugą stronę, w kierunkach południowych lub zachodnich, z tramwaju możemy przesiąść się na autobusy jadące do Ochojca, Piotrowic, Kostuchnej, Murcek, Podlesia, Zarzecza, Ligoty, Panewnik, Kochłowic, Bykowiny czy też do Mikołowa i miejscowości znajdujących się na południe od niego. W większości dzielnice i miejscowości te połączone są ze śródmieściem Katowic bezpośrednimi liniami. Dla tych pasażerów, którzy zdecydują się dojechać do węzła tramwajem i później przesiąść się na autobus kursujący gdzieś dalej, którzy dodatkowo będą musieli poczekać kilka minut na przesiadkę, stworzona została ogrzewana, monitorowana poczekalnia, w której zarówno bezpiecznie będą mogli oczekiwać na dalszą podróż lub też będą mogli skorzystać z toalety. Budowa węzła Brynów opiera się na pętli tramwajowej, w skład której wchodzą trzy żeberka postojowe oraz dwa perony. Po zmianach rozkładów, które weszły w życie 8 grudnia, z autobusu przesiądziemy się bezpośrednio na tramwaj w systemie drzwi w drzwi, na najczęściej obieranych przez pasażerów relacjach. Jadąc tramwajem z centrum miasta gdzieś dalej na południe lub zachód, wysiadamy na peronie tramwajowym 02T przy ulicy Kościuszki i nie zmieniając peronów wsiadamy w autobusy zatrzymujące się obecnie również na stanowisku na ulicy Kościuszki, dawnym przystanku autobusowym w kierunku Śródmieścia. Takie ułatwienie sprawia, że spełniona została zasada zwartości węzła. Niestety dla podróżujących już autobusem jadących z centrum powoduje to nieznaczne wydłużenie trasy, a zarazem czasu przejazdu. Natomiast jadąc w kierunku odwrotnym, wszystkie autobusy zatrzymują się wewnątrz węzła na nowym przystanku 02 wzdłuż peronu tramwajowego 01T, po którego drugiej stronie utworzona została nowa droga wewnętrzna dla autobusów. Dzięki temu również tutaj obowiązuje zasada door to door. Przesiadanie się na jednym peronie z autobusów do tramwajów i tutaj wydłużyło drogę autobusów jadących z południowych i zachodnich dzielnic do centrum, które teraz kołują wokół węzła. Zasada zwartości dla pasażerów została zachowana również kosztem nieznacznego wydłużenia drogi autobusów. Układ torów na pętli przemyślany został przy projektowaniu węzła w ten sposób, iż zabudowana została zwrotnica wraz z króciutkim torem wzdłuż ulicy Rzepakowej, tak by przy planowanej rozbudowie torowiska dla projektowanej nowej linii do południowych dzielnic nie ingerowano w układ torowy pętli. Tak jak i na Zawodziu, na peronach umiejscowione zostały tablice wyświetlające odjazdy środków transportu w czasie rzeczywistym z systemu SDIP.
Plac postojowy znajduje się w środku węzła i liczy kilka stanowisk. Motorniczowie i kierowcy autobusów zyskali, tak jak i pasażerowie, swoje toalety oraz zaplecza socjalne mieszczące się w budynku centrum przesiadkowego. Lokalizacja, w której powstał węzeł, będzie w przyszłości generować dużo większe potoki pasażerskie, ponieważ w niedużej odległości kilkuset metrów powstają obecnie dwa osiedla: Nowy Brynów oraz Nasypowa, co sprawi, że popyt na transport do Śródmieścia z tego miejsca jeszcze wzrośnie. Węzeł Brynów wydaje się z racji ilości miejsc parkingowych przede wszystkim nastawiony na przesiadających się z samochodów osobowych. Jednakże jest on również miejscem ułatwiającym przesiadki pomiędzy autobusami i tramwajami na różnych relacjach. Miasto zakłada, że ta wysokiej jakości infrastruktura węzłów i taboru autobusowo-tramwajowego, a także szybki przejazd tramwajem i wysoka częstotliwość ich kursowania stanowić będą realną alternatywę dla dojazdu samochodem do centrum Katowic. Zwłaszcza po wdrożeniu zapowiadanych zmian w kwestii parkowania w centrum, to znaczy zwiększenia obszaru płatnego oraz cen za parkingi w Śródmieściu. Te działania muszą być podejmowane, aby zmniejszyć ilość samochodów wjeżdżających do Śródmieścia i ograniczyć zarówno ich hałas, jak i obciążenie środowiska pod względem wydalanych przez pojazdy spalin w ścisłym centrum miasta. Postaram się wrócić tutaj w przyszłości i zrecenzować to, jak przyjął się wśród pasażerów ten węzeł. A teraz dzięki za oglądanie odcinka, napiszcie w komentarzach, co myślicie na temat katowickich centrów przesiadkowych i czekajcie na kolejny temat na kanale. Cześć!